Siemanko ludziska, z tej strony M tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się w Hiszpanii, żeby przebudować królów Ligi Europy, czyli drużynę Sevilli. Kolejny raz tego dokonali, zdobyli Ligę Europy w prawdziwym życiu. Tutaj w sumie na start mamy tylko i wyłącznie jeden wielki problem, że zaczynamy tak jak Sevilla w rozgrywkach Ligi Mistrzów, a nie Ligi Europy. Czy awansujemy do fazy pucharowej, czy spadniemy do ulubionych rozgrywek tej drużyny? Przekonamy się w trakcie trwania tego materiału. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład i szeroka kadra. Ma potencjał, ale wymaga wzmocnień. Jeśli chodzi o cele na ten sezon, to zobaczmy sukces międzynarodowy, ćwierćfinał Ligi Mistrzów i zakwalifikowanie się do rozgrywek Ligi Mistrzów także. Prawie czterdzieści osiem milionów budżetu, więc z tymi pieniędzmi coś da się zrobić, ale zbytnio nie poszalejemy. Więc sprzedajemy Gudeljiego za dwadzieścia prawie milionów do F C Porto. Myślę, że Portugalia to jest odpowiednie miejsce dla Serba. Rekik sprzedany do Benfiki, jak widać kluby z Portugalii bardzo upodobały sobie naszych piłkarzy. No i czas na wzmocnienia, zdecydowanie potrzebujemy nowego środkowego obrońcę. Przydałby się też na środkową pomoc ofensywną. I jest Piotr Zieliński kupiony za trzydzieści pięć milionów. Na klimat u nas na pewno nie będzie narzekał, a może być olbrzymim wzmocnieniem. Tutaj Lamela sprzedany do West Hamu za dwadzieścia pięć milionów. Pieniądze z jego sprzedaży na pewno mądrze wydamy. Na przykład na Ibaneza za trzydzieści osiem milionów z Romy. Jest to stoper, który zdecydowanie podniesie naszą jakość. No i tutaj Torres sprzedany za dwadzieścia dwa i pół miliona do Olympiku Lyon. Kolejne pieniądze wpływają na nasze konto. Suso za dwadzieścia cztery i pół miliona do Interu. Więc Sevilla, co by nie mówić, buduje budżet i kupujemy Ndikę za dwadzieścia jeden i pół miliona. To jest kolejny dobry stoper, który zdecydowanie podniesie poziom naszej drużyny. A do wydania mamy jeszcze trzydzieści dziewięć milionów, więc jest to całkiem fajny budżet. I możemy się pozyskać nowego środkowego pomocnika. Wytypowałem kilku interesujących i kupujemy Ezekiela Palaciosa trzydzieści sześć i pół miliona i Argentyńczyk zamienia Bayer Leverkusen na naszą drużynę. No i jak widzicie w turnieju przedsezonowym piąte miejsce. No zdecydowanie chwały to nie przynosi. I pierwsze miejsce no przy takim układzie zespołów zdecydowanie było w naszym zasięgu. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, to prezentuje się w sposób następujący przed pierwszą kolejką ligową. Kto będzie naszym rywalem? Villarreal. Więc już w pierwszej kolejce mamy wymagającego rywala. No i atak Villarreal jeden zero, niestety Jeremy Pino uderzył tu z pola karnego, siedemnasta minuta i żółta łódź podwodna na prowadzeniu.
I czy będzie dwa zero? Niestety, Borja Iglesias, pięćdziesiąta pierwsza minuta i ten sezon zaczyna się tragicznie. Dokonujemy zmian, żeby rezerwowi może odmienili grę naszego zespołu. A to nie koniec popisu Villarreal trzy zero. Gerard Moreno. Co to jest za miazga w pierwszej kolejce? Oj, obawiam się tego sezonu. Ale my się nie poddamy bez walki. Krótkie rozegranie. trzy jeden. Tak jest, Rafa Mir. Głową to on grać potrafi. siedemdziesiąta druga minuta i bramka dająca nadzieję. I kolejny korner, kolejny raz krótko rozegrany. Czy będzie bramka kontaktowa? Tak jest, tak jest. Ezequiel Palacios, osiemdziesiąta siódma minuta i końcówka zapowiada się fenomenalnie. Ale to jak widzimy, Villarreal przejęło inicjatywę. Mamy piłkę, ale nie mamy czasu. Sędzia kończy to spotkanie. Villarreal wygrywa trzy dwa. A Verratti przechodzi do Liverpoolu, Goretzka do Juventusu i Milinkovic-Savic do Paris Saint-Germain. Jeśli chodzi o nas, też były interesujące ruchy, ale za zdecydowanie mniejsze pieniądze. Nasza grupa Manchester City, Borussia Dortmund i Kopenhaga. Zaczynamy od starcia ze zwycięzcą Ligi Mistrzów. I niestety Manchester wygrywa cztery do dwóch. Pozyskali choćby Carlosa Vele. Borussia też nas pokonuje, no. Co by nie mówić, niechybnie zmierzamy ku Lidze Europy. Dobrze, że wygraliśmy z Kopenhagą, bo ten mój tekst by się zmienił. Zbliżamy się do czwartego miejsca. No i jak widzicie, drugie miejsce, trzy punkty straty do Real Madryt, punkt przewagi nad F C Barceloną, Bilbao na trzecim, na czwartym miejscu, też całkiem przyzwoity wynik. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę w La Liga, to jest to Elche, zaledwie pięć punktów na koncie. A gdy popatrzymy na nasz podstawowy skład, to widzimy, że to wszystko wygląda niezwykle obiecująco. dwa do jednego w derbach Sewilli. O to właśnie chodzi, tak trzeba grać z Realem Betis. Kolejna wygrana z Kopenhagą, mamy patent na tą drużynę. dwa do dwóch z Manchesterem City. O, jak widać, jest duży progres w naszej grze. Jeszcze tylko Borussia. No i to my z Borussią możemy wyjść z tej grupy. City może odpaść już, odpaść już na tym etapie. Ostatnia kolejka. Szybka symulacja. I Sevilla wygrywa dwa do jednego, co oznacza, że mamy drugie miejsce w grupie, pierwsza Borussia, druga Sevilla, a zwycięzcy z prawdziwego życia zagrają w Lidze Europy. Co za historia napisała się na naszych oczach. Liverpool, niezwykle wymagający rywal już w jednej ósmej finału, ale skoro daliśmy radę wyeliminować City, to i z Liverpoolem mamy szansę. No jak widzicie, Bade, Hill, Geje i Telesz odwołani z wypożyczenia, nie dostawali odpowiednio dużo szans na grę, więc ich kluby tak zadecydowały. No i tutaj wykonamy zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży. Jest to bardzo proste zadanie, a podbić ocenę menadżera zawsze warto, bo to nigdy nie zaszkodzi, a praktycznie zawsze pomoże, więc przenosimy powoli tych piłkarzy. No i myślę, że za moment bez problemów wykonamy owo wyzwanie. No i spokojnie to zrobiliśmy i ocena menadżera trochę urosła.
No i po dwudziestu kolejkach spadamy na trzecie miejsce. Pierwsza Barcelona, ależ się odrodzili, drugi Real Madryt, trzecia właśnie Sevilla, Atletico na czwartym miejscu. No a gdy popatrzymy na dno ligowej stawki, to zobaczymy tam Almerię, czternaście punktów na koncie, a nasz podstawowy skład rozwija się prawidłowo. Zimowe okno już bez naszych ruchów. Rosołek choćby przechodzi do Monzy, Militao do Paris Saint-Germain, Berardi do City, a McAllister do Romy w prawdziwym życiu trochę inaczej. Jak widzimy tutaj dwa do jednego dla Liverpoolu na naszym stadionie, jak będzie w rewanżu. W międzyczasie remis w derbach Sewilli. Ale teraz mecz z Liverpoolem jest najważniejszy. I porażka. trzy do jednego w dwumeczu, jeden do zera w drugim spotkaniu. I żegnamy się. Żegnamy się na etapie jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. Zajęliśmy drugie miejsce w grupie. Nie wylosowaliśmy najlepiej, chociaż Borussia też już odpadła. Więc ta nasza grupa szybko pożegnała się z Ligą Mistrzów. Czwarte miejsce po trzydziestu kolejkach, niestety słabniemy. Barca cały czas na szczycie, drugi Real, trzeci Atletico. Nad Bilbao już mamy dość sporą przewagę, więc tylko cztery drużyny walczą o mistrzostwo, a na dnie Elche dwadzieścia dwa punkty na koncie. Podstawowy skład z Piotrem Zielińskim wygląda bardzo dobrze. No i nasza przygoda w Pucharze Hiszpanii. Jako klub z La Liga omijamy z automatu pierwszą rundę. Przejdźmy do jednej szesnastej zatem. Pokonujemy Sporting Gijón. Teraz jedna ósma. Jak tutaj nam poszło? cztery do jednego z Majorką. Następnie trzy do jednego z Villarreal. Wygrane derby i w finale zagramy z Real Madryt. Nie jesteśmy faworytem, ale mamy lepszą staminę. Oby królewscy oddychali rękawami. Na razie niewiele się dzieje, więc dokonujemy zmian. No jak widzimy, królewscy w natarciu jeden zero. Vinicius Junior, osiemdziesiąta druga minuta i Brazylijczyk daje prowadzenie. Jest tutaj podanie. Czy będzie wyrównanie? Zobaczmy, dobry odbiór. Jeszcze Real w posiadaniu piłki. No i właśnie, nie oddali nam jej do samego końca. I niestety przegrywamy w wielkim finale Pucharu Hiszpanii. I Real, tak samo jak w prawdziwym życiu, zdobywa to trofeum. Na pocieszenie Vinicius En-Nesyri najlepsi strzelcy. Jak widzimy, Cantero najlepszym asystentem, a w czystych kątach rządzi Courtois i Oblak, czyli top, jeśli chodzi o bramkarzy w La Liga. No i tutaj Gonzalez, zasada wolnego transferu, a my możemy mieć nawet mistrzostwo. A możemy też być na czwartym miejscu. Wiele się może zdarzyć w tej ostatniej kolejce. Naszym rywalem jest Walencja. Wygrywamy dwa zero, zrobiliśmy co w naszej mocy. I mamy czwarte miejsce. Atletico mistrzem, drugi Real Madryt, trzecia Barcelona, Sevilla na czwartym miejscu.
Jak widać, daliśmy z siebie wszystko, ale nic z tego nie wyszło. Ostatecznie kończymy tuż za podium, a gdy popatrzymy na strefę spadkową, Valladolid, Elche i Girona. Depay za to został królem strzelców, En-Nesyri bardzo wysoko, znowu ex aequo z Viniciusem. Gdy popatrzymy na asystentów, Zieliński siedemnaście asyst, już dawno nie widziałem takiego wyniku. Maestro, Ter Stegen za to najwięcej czystych kont. I tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. Jak widać, zmiana barw klubowych zdecydowanie posłużyła Zielińskiemu. Może nie zdobył takiego sukcesu jak w prawdziwym życiu, czyli mistrzostwa kraju, ale za to indywidualnie miał wyborny sezon. Zaryzykowałbym stwierdzenie, jeśli chodzi o liczby, najlepszy w karierze. No i zobaczmy, kto miał najwięcej występów dla naszej drużyny. Bono, Ndika, Acuna, Palacios i Gomez po pięćdziesiąt dwa. W bramkach rządzi En-Nesyri, drugi Zieliński, a trzeci Joan Jordan. A gdy asysty popatrzymy, pierwszy Zieliński, drugi Gomez, trzeci Corona. Liczby Zielińskiego w Kanadyjce, pięćdziesiąt jeden spotkań, trzydzieści sześć punktów, wow. osiemnaście goli, osiemnaście asyst, idealny podział. Druga liga, awans Eibar i Deportivo Alavés, Oviedo, Teneryfa, Saragossa i Granada zagrają w barażach o awans, a na dnie Mirandes. No i ocena menadżera na sam koniec siedemdziesiąt osiem. Nie spełniliśmy wielu celów, które zarząd przed nami stawiał, więc ta ocena nie ma prawa dziwić. Niektóre wykonaliśmy, ale choćby w Lidze Mistrzów niestety zawiedliśmy. I zobaczmy europejskie puchary, których nie wygraliśmy, czyli wszystkie. Zacznijmy od Superpucharu. Real Madryt pokonuje pięć do jednego Eintracht. Liga Konferencji dla Anderlechtu pokonali Slavię Praga, co za finał. Liga Europy dla Manch- Romy, Manchester City poległ w finale, a Liga Mistrzów dla Tottenhamu pokonali Inter. No powiem wam, to były bardzo specyficzne europejskie rozgrywki. My za to przegraliśmy w finale Pucharu Hiszpanii, do tego zajęliśmy czwarte miejsce w lidze. Nie każda przebudowa jest wyborna, czasem właśnie tak jak z Sevillą. Przegra się w wielkim finale Pucharu Króla, odpadnie się w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów, do tego zajmie się czwarte miejsce w lidze tuż za podium. No ale to jest też fajne w tych przebudowach, że nie zawsze udaje się wszystko wygrać, bo jakbym każdym klubem wygrywał wszystko w pierwszym sezonie, to zdecydowanie byłoby nudno. A jeśli chodzi o tą przebudowę, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie, no i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!